Ależ szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Neapolu i zapraszamy do wspólnego oglądania dzisiejszego, miejmy nadzieję, bardzo emocjonującego meczu. Komentować dla Państwa mecz mają przyjemność Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani włoskiej piłki na pewno są z nami. Czas na mecz Serie A. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jest groźnie, Lukaku może to wykorzystać. No i zobaczymy, czy stworzą sobie dzisiaj jeszcze podobne sytuacje.
Drużyna przeciwna na pewno będzie od tej pory bardziej czujna.
O, i to był książkowy odbiór piłki. Nie mam wątpliwości, że Gruzin Kwicza Kwaracchelia to zawodnik, który się wyróżnia w tej ekipie. Potrafi na boisku robić mnóstwo zamieszania.
To jest facet, który doskonale panuje nad piłką. Często wręcz nie sposób mu ją zabrać. Jest doskonałym dryblerem, pewnym siebie, świetnie wyszkolonym technicznie. Tacy gracze są prawdziwą zmorą obrońców.
I Lukaku! Cóż to była za okazja, by otworzyć wynik spotkania.
Wszyscy zachodzimy w głowę, jak mógł nie wykorzystać takiej sytuacji. Po meczu będzie pluł sobie w brodę.
Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Kwaracchelia przy piłce. Mocniejszy teraz pressing. Piłka do Belottiego. Tak się powinno stopować ataki rywala. Anguissa.
Patrick Cutrone. Belotti. Zobaczmy, powinien zostać za to upomniany żółtą kartką. Taki wślizg mógł skończyć się kontuzją rywala. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Ciągle utrzymują się przy piłce. Mogą to rozegrać na różne sposoby. Ależ okazja! Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał, być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe. Nie za dobrze to wygląda i nie za dobrze się to Tomku ogląda. Wydaje się, jakby obie ekipy postawiły sobie za punkt honoru niestwarzanie sytuacji, ale może się mylę.
I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Romelu Lukaku. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Teraz widzimy, jak ten napastnik wygląda w liczbach. No cóż, występ do zapomnienia.
Widać, że w tym przypadku zdecydowanie nie jest to występ życia, a drużyna potrzebuje go, jeśli chce objąć prowadzenie.
Słychać gwizdek, zatem znowu zaczynamy. Przed nami druga część spotkania, no i cóż, wymażmy z pamięci pierwszą połowę i niech obie drużyny pokażą po przerwie, że potrafią grać w piłkę.
Nigdy tak wielu nie oczekiwało tak niewiele od tak wielkiej drużyny. Trzymamy kciuki za futbol.
Romelu Lukaku. O, dobrze teraz zainterweniował. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Prosta strata, no i niestety po kontrze. Piłka podana do Politano. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Szansa! Czy przełamie impas? Dobrze. Gol, proszę Państwa! Bezlitośnie wykorzystuje niepewną interwencję. Ładuje piłkę do siatki.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę.
Ha segnato il Como con il numero undici Andrea Belotti.
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę. Zapowiada się ciekawa końcówka. Anguissa. Stanislav Lobotka. Bez problemu tu się urywa. Nieudane teraz to wybicie. Uwaga, Lukaku! Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut.
Comunicazione di servizio, il signor Davide Farronato è atteso urgentemente dal fratello Stefano alla porta numero sette dello stadio.
Andrea Belotti.
Nie utrzymują się przy piłce. Uderza teraz. Jest naprawdę daleka. Skuteczna interwencja. Piłka wybita.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Termina qui la partita. Con il numero trenta Pasquale Mazzocchi. Entra in campo con il numero sette David Neres. C'è un cambio nelle file del Como. Fuori con il numero diciotto Alberto Moreno.
Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Mamy rzut karny. Sędzia odgwizduje przewinienie w szesnastce.
Dentro con il numero venti Sergio Rico.
No, czy za chwilę będą przegrywać jeszcze wyżej? Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu kar... Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Dobrze wyczuł intencję bramkarza, ale tego strzału i tak nie udało się obronić. Piłka mija go górą i wpada do bramki. Nikt nie może mieć pretensji o ten parametr.
Politano. Spinazzola. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Belotti ma teraz piłkę. Świetnie teraz w obronie. To jest ostatni gwizdek sędziego. Napoli musi przełknąć tę porażkę.
Łatwo ten mecz, Tomku, podsumować. Zespół po prostu nie był wystarczająco dobry, by zdobyć punkty. Taka jest piłka, odpuścisz jakiś trening, a potem to wychodzi w meczu ligowym. Dziś efektem tego jest dwubramkowa porażka.
To był naprawdę dobry występ. Zbierze solidne noty po tym spotkaniu.
Ma za sobą dobre spotkanie, gol z karnego, wygrana drużyny, choć na pewno będzie wspominać parę świetnych szans, których nie udało się wykorzystać. Tych bramek mogło być przecież więcej.